Awatary mają brwi. I ja nie wiem, jakim cudem przegapiłam ten detal w poprzednich dwóch częściach filmu Avatar Jamesa Camerona. Awatary, czyli istoty łączące w sobie D N A człowieka i Na'vi, są takimi naczyniami na ludzką świadomość. I poza tym, że mają one pięć palców, czyli chyba najbardziej wyraźną cechę odziedziczoną po ludziach, to mają też brwi. Na'vi mają taki jakby trochę zaznaczony łuk brwiowy, ale nic im tam nie rośnie. A zarówno awatary, jak i dzieci awatarów mają też zarośnięte te łuki brwiowe. I to jest ciekawe z tego względu, że w trzeciej części Awatara widzimy właśnie, jak Kiri łączy się z drzewem dusz, próbuje dotrzeć do Eywy i tak jak poprzednio jest odpychana, ma różne efekty cielesne, ma drgawki, jest bliska śmierci, tak za którymś razem udaje jej się dotrzeć do tego wielkiego bóstwa. I po raz pierwszy widzimy Eyłę w jakiejś formie, w jakiejkolwiek postaci innej niż wszechmatka panująca nad wszystkim, będąca połączeniem wszystkiego, ale tak naprawdę bez żadnej namacalnej formy. I widzimy tam odwracającą się twarz, taki ostry side eye. I na tej połówce twarzy widać włosy na brwi. Co to znaczy? Według mnie to znaczy tylko i wyłącznie tyle, że Kiri tak właśnie sobie Eyłę wyobraziła. Ta postać mogła być odbiciem Kiri jako osoby. Mogła posiadać cechy ludzkie ze względu na to, że i Kiri je posiada, bo to ona wtedy łączyła się z drzewem dusz. Lubię tak myśleć ze względu na to, że nie chciałabym wyobrażać sobie Eywy jako y, jakiejś, powiedzmy, osoby, tworu posiadającego faktycznie wygląd, ciało. Dla mnie to zawsze będzie energia płynąca we wszystkich stworzeniach Pandory.